Witajcie! Tu znowu Vithar, a dziś pokażę Wam bardzo magiczną, artystyczną i interesującą produkcję, jaką jest Limbo. Grałem w to dawno temu, bardzo dawno, jest z tego Gamisfera, do której link pewnie wrzucę w opisie. A tymczasem zaczynamy tą niezwykłą podróż. O, obudził się. Witaj, przyjacielu. Na czym polega właściwie Limbo? Cóż, yy, w sumie wywnioskować to można praktycznie tylko z opisu tej gry w karcie Steamowej. A, nie wiem, co to było, chyba fasolka. Tak, w karcie Steamowej, że naszym celem jest, właściwie nasza postać podążyła ku Limbo za swoją siostrą i naszym celem jest jej odnalezienie. I charakterystyczną cechą tej gry jest to, że praktycznie wszystko tutaj może się okazać śmiertelną pułapką. Jak widzicie, to już mamy pierwszą przed sobą. A druga cecha to wyjątkowo proste i przyjemne sterowanie. Hmm. Tylko nie pamiętam dokładnie wszystkich klawiszy. A na tym jest... Aha, kontrol, dobra. Grałem w to dawno, dawno temu. Już dokładnie tej gry też nie pamiętam, ale wiem, że jest bardzo fajna i podobała mi się i mam nadzieję, że wam też się spodoba. Na razie po prostu idziemy przed siebie. O, udało mi się nie spaść, nie zatonąć, ani nie zginąć póki co. A jest to wyzwanie, bo zginąć w Limbo jest bardzo łatwo. I płyniemy w siną dal. Aż chciałoby się zaśpiewać What Will We Do With a Drunken Sailor, ale nie będziemy tego robić. Pierwsze jest dość późno, a po drugie ta przejmująca cisza wydaje mi się, że jest lepszym motywem. Aha. Chyba wiem. Łódeczka nam się jeszcze przyda i na brzegu. I sznurek jest tu. A, złapał się. Bardzo się cieszę z tego powodu.
Spójrzcie na tą grafikę, jest naprawdę niesamowita. O! Uuu, moja nieuwaga. Źle się skończyła. Właśnie zaliczyłem pierwszy, pierwszy zgon. Trzeba wziąć rozbieg i po prostu nad nią przeskoczyć. I nad nią też. <clears throat> Wybaczcie. Tak. Tu zdecydowanie trzeba uważać na każdy element otoczenia. Ale te zwłoki chyba mogą nam się przydać. Zobaczmy. A. Mało to było przyjemne, ale to chyba już nie żyło tak czy siak. Tak, patrzenie pod nogi to zdecydowanie obowiązek grając w Limbo. Nie można się rozpraszać za bardzo, bo można bezproblemowo zginąć. O. Uff. Tam mogłem być ja. Na szczęście nie byłem. Te filtry świetlne. Trawa? Tak, to trawa, nie pułapka. I teraz powiedzcie mi, co mam zrobić dalej, gdyż nie wiem, co czynić. Mam jakąś klatkę. Ja już wiem, pewnie mogę ją zepchnąć do wody. Ło! No właśnie, nasza postać nie umie pływać. Trzeba bardzo umiejętnie korzystać ze wszystkich bajerów pokroju takiej klatki, żeby przejść dalej. Ale chyba coś robię źle.
O, zdecydowanie coś robię źle. A zobaczmy, jak będę się jej trzymał, to i tak się utopię. Heh. Przejście tej gry bezbłędne jest możliwe, ale nie w przypadku, gdy ktoś nie pamięta, co miał zrobić z tą klatką. Ale chyba błądzenie w tą stronę jest błędem. A, błądzenie błędem, jaki oksymoron. No właśnie, i dwa razy niepotrzebnie poświęciłem życie, bo tą klatkę chyba miałem wyciągnąć tu i chwycić się sznura. Ej, co jest? Ła. Uważaj, kolego, to może być niebezpieczne dla zdrowia. I chwyć się tego, bardzo dobrze. Widzicie? Zrobimy coś, co dzieciaki lubią robić, czyli łazić po drzewach. Aczkolwiek to może być niebezpieczne, bo z drzewa można spaść. Miejmy nadzieję, że to nie spotka za bardzo naszego towarzysza. O, i teraz chyba nawet będzie się dało przejść tą wodą, ale patrzcie, tutaj jest taki magiczny kolorek. Właśnie go zauważyłem i się cieszę z tego powodu, bo to jest chyba fasolka, której nie miałem zebranej. Tak, widzicie? Wysokość to podstawa. W ogóle za pierwszym podejściem nie przechodziłem tej gry tak dokładnie. Nie... I wiele rzeczy mi ominęło. Wiem, że za zdobycie wszystkich fasolek i każdego osiągnięcia dla nich jest dodatkowe osiągnięcie. Z drugiej strony nigdy nie byłem jakimś przesadnym miłośnikiem osiągnięć na Steamie, więc nie jest to dla mnie najważniejszy wyznacznik. Dużo ciekawsza jest sama podróż przez Limbo. Jak dotąd zginąłem trzy razy. Nie jest to wynik zły, ale nie jest to też wynik dobry. Tutaj jest pułapka na górze. A tutaj jest pająk, ale trzeba uważać. Może bez problemu mnie zabić. Nie, lepiej do czegoś takiego nie podchodzić. Ha, pułapka jeszcze tutaj jest. Podejrzewam, że jak on dobrze zaatakuj. Hmm. Ha, widzicie? Jak dobrze grzmotnie w ziemię, to ona spadnie.
Tak, zrzucił ją. Ale ja nie mogę mu jej podrzucić z tej strony, tylko muszę z tamtej. Trochę pamiętam jeszcze tą pułapkę, bo swego czasu bardzo, ale to bardzo się nad nią głowiłem. Jest naprawdę perfidna. Aha. Cała zabawa, zabawa polega na tym, żeby pozbawić go paru nóżek. A, niestety ta ostatnia ma trochę lepszy zasięg. I zaliczyliśmy chyba czwarty zgon. Pewnie dojdzie do momentu, że przestanę nawet liczyć, ile razy umarła moja postać. Zresztą pułapki w Limbo nie są jakoś przesadnie uczciwe. Wszystko to kwestia nauczenia się ich bardziej na pamięć niż... Aha, widzicie? Ta uderza troszkę inaczej. Trzeba cię zwabić, cholero. Ha, i co? Trochę ci się oberwało, to już ci zmiękła faja. No. Mamy pająka z głowy i możemy bezpiecznie iść dalej. Znaczy bezpiecznie. W Limbo nie ma czegoś takiego jak bezpiecznie. Można przejść ostrożnie, ale nigdy nie jest bezpiecznie. Może być tylko ciemniej. Co najwyżej. Oho. Co to za... Co mi się stało? W coś się zaczepiłem. O nie. O nie. Nie, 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 nie. O nie. Przyjdzie się zemścić za to, że obciąłem mu łapy. Aha. Chwila, chwila. Jeszcze mnie nie zabił. Jeszcze mnie nie zabił. Zostawia sobie na później naszego drogiego przyjaciela. I odchodzi. Teraz muszę się stąd urwać. Ła! Dobra, dyndam. Teraz jakoś muszę się stąd wydostać z tego kokonu też przy okazji.
Hmm. Zagadka za sto pięćdziesiąt punktów. Jak to zrobić? I tutaj coś, co zawsze było dla mnie zmorą. I hopa! No właśnie. Chyba się trochę nie udało. Piąty zgon. Ciekawe, czy będę pamiętał pod koniec gry, ile razy Limbo było przyczyną śmierci głównego bohatera. Może gdzieś to będę notował. Póki co jest pięć zgonów. A. Poprawka. Sześć. <laughs> Tu trzeba być cierpliwym. Ledwo gra się zaczęła, a już się skończyło sześcioma. O ła, nasz przyjaciel pająk. Bo jest wściekły, że jego ofiara ucieka. Trzeba będzie stąd bardzo, ale to bardzo szybko zwiewać. Coś tak mi się wydaje. Jak tylko kula zwolni, skaczemy. Ła! O! To musiało boleć. Ej, nie poddawaj się, chłopie. Idziemy dalej. Pająk gdzieś tu będzie zaraz czyhał. O! Ło! Oj. Cześć, kolego. Hmm, chyba popełnił samobójstwo. Załamanie nerwowe. A, a to nie wygląda wcale ciekawie ani dobrze. Uff, na szczęście nie upadła na mnie. Miałem farta. Hmm. Ale tu ładnie. Na razie skok. Na razie skok. Tu widzę kolejną rzecz, która będzie mogła mnie zabić. Jeżeli na to pozwolę. A, łatwo się było domyślić, że to że może chcieć mnie zabić.
What the fuck? Co zrobiłem źle, że zginął siódmy raz? Hmm. O. Tu w odpowiednim momencie trzeba skoczyć. Ha, w taki sposób. Żaden inny. Hmm. Czy to też pająk? Jakiś inny. Ten jest mechaniczny. Ta noga chyba nie może mi zrobić krzywdy. Tak mi się wydaje. Ej! Ładnie to tak? No właśnie. To nie było miłe z twojej strony. E, ciekawa zabawka. Bardzo prosta. Chyba próbował mi z tym zrobić krzywdę. Na szczęście mu się nie udało. Cóż, pozostaje iść naprzód. O, niepokoi mnie ten dźwięk. Co to za opona? To mordercza opona. Serio? Trawa się pali. Ła, co to? To mnie miało zniechęcić. Dobra, tu leci druga opona. Nie zdążę. Jak to zrobić? Przed pierwszą oponą mam szansę uciec, bo ją widzę. Z daleka. No i poleciałem za nią. To już jest w sumie kompilacja dziewięciu zgonów. Hm. Limbo nie wybacza żadnych błędów. Chyba trzeba po prostu szybko przeskoczyć ten kamyczek. Cóż, pająk był niegroźny. Ale to, co oni kombinują teraz, jest dużo gorsze. Ciekawe, dlaczego chcą zabić tego typka. I co mu jeszcze zrzucą na głowę.
Czyżby zaraz kolejna mordercza opona? Nie. Wisielec. O, widzę jakąś pułapkę. Uwaga. Wiedziałem. Uff. To teraz się robi nieciekawie. Ona tam leży. Ale ja mogę skorzystać ze sznurka, który tu został. I po prostu przejść górą, unikając wszelkich pułapek. Co? Teraz się chowasz? O ty frajerze. Chciałeś mnie zabić, a teraz się chowasz. Trochę odpowiedzialności cywilnej, gnoju. Zobaczysz, dopadnę cię. Nie wierzysz mi? No to chodź na solo. Nie no. Nasz główny bohater to kiepski wojownik. Ha. Wydaje mi się, że to w sumie teraz dobre miejsce, by zrobić przerwę. I zaprosić was na następny odcinek gry Limbo. Już wkrótce. Zatem do zobaczenia i trzymajcie się. Pa!